Ucieczka z Cynnei. Zwrot. T plus 7 godzin i 47 minut. Pierwszy potwór spadł nieudolnie, łamiąc sobie kończyny. Kolejny tylko stracił równowagę. Eleanor złamała mu wszystkie kości za pomocą zaklęcia. Gdy trzeci stwór z gracją wylądował w pogoni za elfami, ci dawno już biegli ile sił w nogach. Docierali do kolejnych pomieszczeń, które Amarant zamykał szybko, przewracając dostępne meble tak, by blokowały drzwi. W końcu wbiegli do klatki schodowej i przystanęli na chwilę. Wsłuchiwali się w odgłosy, ale nie dobiegał ich żaden dźwięk pogoni. Zatrzymali się, sapał Amarant. Na szczęście. Leilani również łapała oddech. Jedynie Eleanor wydawała się stać spokojnie, bez jakiejkolwiek oznaki zmęczenia. Przez moment pisarka starała się znaleźć odpowiedź na pytanie, dlaczego tak jest, ale ubiegł ją sam Amarant. Leilani, zaczął dysząc i łapiąc powietrze. Jesteśmy zmęczeni, bo nie mamy dostępu do generatora magii. A to znaczy, ty masz, ale i tak jesteś mniej czuła na magię. No, a mnie odcięli. Jak? Elfka również ledwo mogła mówić. Jak to cię odcięli? Normalnie. Oddech Amaranta powoli zaczął się wyrównywać. Chcą sprawdzić jednostki w generatorze i zobaczyć, która z nich jest tą felerną, która powoduje przeciążenia. A żeby to zrobić, muszą odcinać po kolei każde z nas i sprawdzać. No i poszedłem na pierwszy ogień. To już kolejna rewelacja po informacji, którą podzielił się z nimi wcześniej. W trakcie ucieczki Amarant przyznał się, że to nie jest jego pierwsza wizyta na Cynnei. Powiedział, że wcześniej już tu był. Oczywiście dwie astronautki musiały zapytać o szczegóły, które Amarant zaskakująco wyjawił. Jakby już nie zależało mu na utrzymywaniu tajemnicy. Pierwsza misja została zarządzona zaraz po tym, jak odkryto tę planetę. W jej skład weszli praktycznie sami wojownicy, w tym Amarant. Jakim cudem cudowne dziecko i celebryta dostał się do tak tajnej misji? Tego nie wyjawił. Powiedział tylko, że jego rodzina jest po prostu wysoko postawiona. Zdradził natomiast, że pierwsza misja była totalnym niewypałem. Owszem, żołnierze również natknęli się na obcych i również zostali zaatakowani. Będąc jednak zaprawionymi w boju, udawało im się odpierać ataki. Niestety, przeciwników pojawiało się coraz więcej i zespół musiał wycofać się w kierunku ruin miasta.
Wtedy znaleźli ten sam budynek, w którym teraz byli Amarant, Elanor i Leilani. Zapytany o to, dlaczego nie uciekali, Amarant zaśmiał się tylko, przypominając, że przecież nie da się uciec z tej planety. Ewakuacja astralna jest tu zablokowana. Na szczęście, eksplorując szpital, a raczej laboratorium naukowe, bo ta nazwa bardziej pasowała do specyfiki zabudowania, elfickim wojownikom udało się prawdopodobnie ustalić przyczynę blokowania powrotu na Eę. Na najniższym piętrze, głęboko pod ziemią, zespół żołnierzy znalazł maszynę. Coś w rodzaju obracającej się wokół własnej osi metalowej kuli. Szybka analiza wykazała, że prawdopodobnie to właśnie ta działająca maszyna uniemożliwia elfom powrót do swoich ciał. Zespół rozpoczął próby wyłączenia i zatrzymania kuli, ale szybko zostali ponownie zaatakowani przez wychodzące z cieni potwory. Tym razem było ich naprawdę sporo. Ówczesny dowódca zespołu podjął decyzję, widząc, że nie mają szans na odparcie ataku obcych oraz wyłączyć maszynę jednocześnie, rozkazał skupić pełnię sił magicznych na zatrzymaniu obrotu kuli. Jedyne, co udało się zrobić, to ją spowolnić. Spowolnić na tyle, że jedna osoba miała szansę wydostać się z blokującego pola astralnego i wrócić do ciała. Tą osobą był właśnie Amarant. Leilani nie potrzebowała nawet słuchać dalszej części opowieści, żeby poskładać sobie resztę historii. Po nieudanej misji podjęto szereg decyzji. Pierwszą była konieczność powrotu do obcego świata celem lepszego zbadania go. Drugą konieczność uzbrojenia astralonautów w większą moc, tak by mogli bez problemów wyłączyć maszynę blokującą ewakuację. Stąd potrzeba stworzenia największego generatora magii w dziejach. A taka inwestycja tym razem musiała być wydarzeniem publicznym. Nie chcąc przyznawać się do porażki, elficcy zarządcy postanowili ukryć informacje o poprzedniej ekspedycji. Jednocześnie, aby nie powtórzyła się historia z atakiem obcych, zdecydowano się na eksterminację potworów. I tutaj na scenę wkraczał Amarant i jego tajny cel misji. Zwabić jak najwięcej stworów w jedno miejsce i za pomocą olbrzymiej ilości magii zaczerpniętej z generatora pozbyć się ich wszystkich. To dlatego Amarant ciskał ognistymi piorunami z dachu budynku. Nie chodziło o zrzucenie z siebie ciężaru stresu, a o eliminację wroga. A potem go odcięli. Coś się nie zgrało. I teraz wszyscy mieli przechlapane. Gdy szli schodami w dół, Elanor raz za razem zadawała uszczegóławiające pytania. Czyli z twojej opowieści wynika, że obcych przyciąga używanie magii?
No tak, El. Zawsze ciągną do silniejszego czaru i często zapominają o wcześniejszym celu. I skupiają się na nowym, czaisz? Jak długo jeszcze zajmie, zanim przywrócą ci dostęp do strumienia magii z generatora? Nie mam pojęcia, co jestem, zaklinacz? Jak skończą skan, to skończą. Może godzinę, może dwie. Czyli teraz korzystasz z zapasów magii, które kazano nam wcześniej zrobić? No. I ta obracająca się kula to nasz jedyny sposób na to, by się stąd wydostać? No ja innego nie znam. A dlaczego zostaliśmy zaatakowani również przez węża, którego stworzył Fejdor? I czy on sam wiedział o fiasku poprzedniej misji? Nie, nie wiedział. I cholera, nie wiem dlaczego nas zaatakował. Może nie spodobała mu się twoja gęba. Lej, weź coś jej powiedz, żeby już spasowała z tymi pytaniami. W porządku, Amarant. Mam już tylko ostatnie. Daleko jeszcze do tej obracającej się kuli? Nie, to znaczy nie do końca. Musimy zejść na sam dół i praktycznie będziemy na miejscu. Tylko też trzeba będzie przejść serią korytarzy, ale w końcu dojdziemy na miejsce. Mhm, rozumiem, dzięki. Droga po schodach okazała się dłuższa niż spodziewała się tego Leilani. W czasie, gdy schodzili we względnej ciszy, zgodnie z prośbą Amaranta, któremu chyba zwyczajnie było wstyd za to, w jakim bałaganie się znaleźli, pisarka analizowała przyswojone informacje. Popatrzyła na plik zbindowanych kartek, które odzyskała po tym, jak zeszli po linach z górnej kondygnacji budynku. Plik kartek pod tytułem Instrukcja obsługi. Była niemal pewna, że jakimś dziwnym trafem to była ta instrukcja, instrukcja mówiąca o tym, jak sterować wirującą kulą, o której mówił Amarant. Wystarczyło ją tylko przetłumaczyć. Jednocześnie każda próba stworzenia jakiegoś planu działania z wykorzystaniem instrukcji legła w gruzach, zanim jeszcze Leilani zdążyła ułożyć sobie jakąś koncepcję w głowie. W tej całej historii nadal było za dużo niewiadomych. Począwszy od wyczarowanego przez Fejdora węża, który obrócił się z niewiadomych powodów przeciwko nim samym, przez zagrożenie ciągle obecne w generatorze magii. Najdziwniejsze było jednak to, że obca planeta wyglądała tak bardzo jak elfi dom, Ea. Podobne budynki, swojskość urbanistyki i architektury ogółem. Fakt, że instrukcję obsługi napisano w jakimś dziwnym staroelfickim. Przecież takie rzeczy dzieją się tylko w fikcji, co to wszystko ma znaczyć? Aha, no i jest jeszcze kwestia przepowiedni. Leilani przypomniała sobie tajemnicę wyjawioną przez Fejdora. Była jakąś przepowiedzianą wybranką, która sprowadzi koniec temu światu elfów.
I mimo tego, że bardzo chciała nie brać tej przepowiedni za prawdziwą, to coraz bardziej musiała się jej przypatrywać, bo być może jednak coś w niej było. Wiedziała, że o wizji zarządu wiedział Fejdor i na pewno wie o niej Wamir, ale czy jej współtowarzysze? Elanor, Amarant? Nie, Elanor chyba nie, ale Amarant? Kto wie, tylko jak to sprawdzić? Tyle pytań, a tak mało odpowiedzi. Frustrowało to Leilani, więc kiedy już zeszli z klatki schodowej, dotarłszy na ostatnią kondygnację budynku, pisarka postanowiła wziąć sprawy w swoje ręce. Mam pomysł, oznajmiła, zagrodziwszy dalszą drogę dwójce kompanów. Ta instrukcja, którą znalazłyśmy z Elanor, jestem przekonana, że to instrukcja obsługi tej wirującej kuli, która blokuje nam powrót. Jedyny problem jest taki, że jest napisana w trudnej wersji staroelfickiego i sama nie dam rady jej przetłumaczyć. W porządku, Leilani, skomentowała Elanor. Nikt nie potępia cię z powodu tego, że nie potrafisz. Nie, nie, czekaj, przerwała pisarka. Tutaj nie chodzi o to, żebyś mnie pocieszała, ani okazywała zrozumienie czy tolerancję. Już wystarczy. Naprawdę, doceniam, naprawdę. Ale ja chcę powiedzieć, że chyba mam pomysł, jak można to odczytać.
I niby jak?
Do rozmowy włączył się Amarant. Korzystając z generatora, oznajmiła Lei. Ale nie jako z generatora magii, ale z generatora umysłów. Powinno się udać, tylko skonsultuję z Wamirem. Poczekajcie.
W sumie to... Wiecie, dziewczyny, dopóki nie korzystamy z magii, to nasza obecność tutaj aż tak nie przyciąga tych stworów. Przynajmniej jeszcze. Ale jeśli Leilani zechcesz korzystać ze strumienia, to lepiej, żebyśmy byli przygotowani.
Nie, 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 zaprotestowała. Żadnej magii. Ja nie umiem. Czekaj, zaraz wszystko się wyjaśni. Wamir, jesteś tam? Halo? Po chwili w ich głowach jednocześnie usłyszeli głos. Jestem. Wamir, ile mam teraz przypisanych do siebie elfów, włączając te moje i te od Fejdora? Po kolejnych zgonach masz pod sobą 356 jednostek. Co zamierzasz zrobić, Leilani? Aha, przysłuchiwałeś się, ty stary zgredzie. Patrz i płacz. Leilani wydawała się naprawdę podekscytowana. Chcę odwrócić strumień. Elanor i Amarant otworzyli oczy ze zdumienia, ale gdyby widzieli minę Wamira, zdaliby sobie sprawę, że ich reakcja była tak naprawdę niewielka. Przepraszam, co chcesz zrobić? Dopytał dyrektor.
Chcę, żeby moje 356 osób odebrało ode mnie sygnał wizualny, tak jak ty potrafisz to robić. I chcę, żeby się wspólnie zastanowili. Chcę przekartkować im instrukcje i poprosić o to, by szukali wzorców. Najpierw wzorce wewnątrz samego dokumentu, a potem... Korelacja z wzorcami z naszego staroelfickiego, wciął się Wamir. No, muszę powiedzieć, że się nie spodziewałem. Ale jest to jakiś pomysł, moment. Po drugiej stronie wszechświata Wamir dopytywał specjalistów, zaklinaczy i energetyzerów, czy plan jest możliwy. Po stronie astralonautów, czekając na połączenie, Elanor znów zagaiła Amaranta pytaniami. Masz już może połączenie z generatorem?
Nie, nadal nie. Co cię tak interesuje, co? Jak będę miał, to powiem, w porządku.
Dobrze, wybacz. Nie chciałam urazić. Co do tej kuli, to tędy? Wskazała korytarz za plecami Leilani, chcąc nieco zmienić temat.
Tia. A potem przez taką dekontaminację, chociaż nam to nie robi różnicy, no i do tego wielkiego ciemnego pomieszczenia z kulą. I mam nadzieję, że tym razem żadni obcy nie powyłażą do nas z cienia.
Leilani znowu poczuła to dziwne uczucie, że coś tu nie gra. Zupełnie jak wtedy, gdy przeczuła, że obecność Amaranta, wojownika na misji badawczej, musi mieć jakieś drugie dno. Nie zdążyła się jednak skupić na tym odczuciu, bo znów odezwał się Wamir.
W porządku. Okazało się to łatwiejsze niż przypuszczałem, ale będzie wymagało czasu. Spróbujemy też przekazać ci wyniki eksperymentu, gdy już coś będziemy mieli. Zaklinacze mówią, że to informacja, a nie magia, więc powinno dotrzeć bez problemów.
Świetnie, zadziornie uśmiechnęła się Leilani. Zaczynajmy. Otworzyła instrukcję i zaczęła wertować kartki. Powoli przerzuciła wszystkie strony, po czym zaczęła to robić ponownie, tym razem szybciej. Wreszcie kilkukrotnie przeleciała przez cały dokument tak szybko, że tekst i obrazki zlewały się tylko w rozmazaną plamę. Odczekała chwilę i z ciekawością, nie licząc na wiele, otworzyła pierwszą stronę potytułowej. Witaj w pracowni badawczej projektu DOM. Jako operator placówki będziesz odpowiedzialny... Na wielkie elfy, zaczynam to rozumieć! Przewertowała kilka stron dalej, tam gdzie zdawało się jej, że będą umieszczone najciekawsze informacje. Nic. Nadal niezrozumiały bełkot. Widocznie tłumaczenie musi chwilę potrwać.
W porządku.
Głos Wamira pierwszy raz od dłuższego czasu wydawał się szczęśliwy.
To był dobry pomysł, który być może pozwoli nam ściągnąć was do domu. <laughs> Leilani, trochę głupio mi to mówić, ale spisałaś się, dobra robota.
Szczery uśmiech elfki nie schodził jej z twarzy. Dziękuję, panie dyrektorze.